Dzisiaj porozmawiamy o przyszłości rynku pracy i jak się do niej przygotować. Zgodnie z przewidywaniami na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, dynamiczne zmiany wymagają od nas nowych umiejętności. Jakie umiejętności będą kluczowe? Przyjrzyjmy się bliżej dziesięciu najczęściej wymienianym. Po pierwsze, umiejętności technologiczne. W świecie zdominowanym przez technologię, umiejętność programowania i analizowania danych może dać Ci przewagę na rynku pracy. Po drugie, zarządzanie projektami. Certyfikaty metodyk projektowych mogą znacząco podnieść Twoje kwalifikacje i otworzyć wiele nowych drzwi. Po trzecie, kompetencje miękkie. Komunikacja i praca zespołowa są nieocenione i zawsze poszukiwane. Po czwarte, kreatywność. W erze automatyzacji staje się jeszcze ważniejsze, jak myśleć niestandardowo i wprowadzać innowacyjne rozwiązania. Po piąte, umiejętności językowe. To już konieczność w globalnym środowisku pracy. Znajomość więcej niż jednego języka zawsze się opłaci. Po szóste, analiza danych. To coraz częściej nieodłączny element biznesu. W zbiorach danych poszukaj wzorców i wyciągaj wnioski biznesowe. Po siódme, adaptacyjność. Absolutna konieczność w dynamicznym świecie. Z każdym rokiem staje się coraz ważniejsze to, jak szybko dostosowujesz się do zmian. Po ósme, silne umiejętności przywódcze. Mogą one znacząco wpłynąć na Twoją karierę. A obecnie przywództwo to bardziej współpraca niż kierowanie. Po dziewiąte, efektywne zarządzanie czasem, które pozwala na lepszą organizację pracy. W dynamicznym środowisku każda minuta jest cenna. Po dziesiąte, ostatni punkt to ciągła edukacja i podnoszenie swoich kompetencji. Inwestuj w rozwój osobisty i zawodowy, aby sprostać wymaganiom przyszłości. Mówiąc, aby odnaleźć się na rynku pracy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, stawiaj na rozwój i adapca-, adaptację. To Twój klucz do sukcesu. Skontaktuj się ze mną, a chętnie Ci w tym pomogę.